Siemano, środa rano. Robimy obejście. Zobaczcie, jak to się w ogóle kurwa brudzi. To jest niepojęte. Światła sobie umyliśmy. Nakrętki nigdzie uciekać nie chcą. Z tyłu też sobie ładnie umyliśmy światełka. Bo nie tylko szyby, pamiętajcie. My też musimy być widoczni na drodze. Także pamiętajcie o światłach. W taką pogodę to wam powiem, że kawa była robiona, ale zobaczcie, jak się Franio ubrudził. I startujemy zaraz. O, jeszcze padać zaczęło. Dobra, lecimy na zrzutkę tych betonów. Dobra, ja już się spiąłem, rozładowałem, spiąłem się. Warunki takie średnie, ale na pewno kojarzycie powiedzenie, co ja nie wjadę, to potrzymaj mi piwo. To to jest tego kwintesencja, patrzcie. Kurwa, takim sprzętem to można jeździć, co?
Ja pie, ależ wypadek. Ja pierdzielę. Dobra, dobra, ale patrz jaka fu... No na razie.
Załadowaliśmy się i się zapięliśmy, ale powiem wam, że e, chyba lepszej okazji na znalezieniu się na czterdziestu tonach to miał nie będę. <laughs> Dobrze, kurwa, że ja tych pasów po tych domkach nie chowałem. <laughs> A tam sobie kontenery się ściągają ze statku. Dobra, załadowaliśmy się w porcie. Lekka komplikacja wyszła. Znaczy no to, że musiałem B H P szkolenie przejść, no to tam wiadomo, proste. Ale wyszła komplikacja, bo karty nie miałem ze sobą. Bo w porcie jak się wjeżdża do, czy to w Gdańsku, czy w Gdyni, trzeba mieć wyrobioną tą kartę. Ja tą kartę mam do jednego, jak do drugiego portu. Z tym, że nie mam jej przy sobie. Nie spodziewałem się, <laughs> że będę w porcie się ładował. No, ale tam ominęliśmy trochę system, poszło to bez, bez karty, po prostu inną bramką wjechałem, ręcznie mnie wpuścili. Co, towar zrzuco-, załadowany. Jedziemy. Dzisiaj trochę krótszy wam taką filmik wstawię, bo przy-, muszę się przygotować do, na tą osiemnastą. Jeszcze nie wiem, jak to zrobić, bo w życiu tego nie robiłem. Będę może niedługo próbował z naszym Spiritorinim, o ile się zgodzi, będzie miał chwilę. No i od razu mówię, że nie wiem, jak będę miał z zasięgiem po drodze, ale myślę, że ogarniemy, bo to będzie zjazdy live, jak coś, nie? Dobra, nara!